AmaR Translations, tłumaczenia prawnicze dla firm. W profesjonalnej ofercie tłumaczeń dla firm nie może brakować tłumaczenia prawniczego. Zadbaliśmy o to, aby ten dział przekładów AmaR Translations pełnił usługi na najwyższym poziomie. Obserwując rynek translatorski i otrzymując kolejne zlecenia przekładów z branży prawniczej, już po 3 latach naszej pracy zdecydowaliśmy na poszerzenie naszej oferty o realizację takich tłumaczeń. Zapraszamy do zapoznania się z nią i dołączenie do grona usatysfakcjonowanych klientów, którzy z niej skorzystali. Z AmaR Translations masz pewność. Wykorzystaliśmy znany nam sposób na sukces, który pozwolił na szybkie dojście do perfekcji w tłumaczeniach tekstów specjalistycznych i technicznych, od których zaczęliśmy naszą działalność. Na czym polega nasz sekret? To proste. Połączyliśmy wiedzę i doświadczenie specjalistów z rozległą znajomością prawa i wieloletnią praktyką na sali sądowej. Dodaliśmy do tego biegłą znajomość języka tłumacza prawniczego, skrupulatną pracę weryfikatorów i artyzm grafików. Następnie to wszystko pomnożyliśmy przez nieskończoną ilość zleceń. Efekt? W ramach naszych usług otrzymujecie Państwo poprawny merytorycznie i stylistycznie przekład, wielokrotnie sprawdzony i ułożony graficznie zgodnie z oryginałem. Dodatkowym plusem jest czas potrzebny na wykonanie zlecenia. Znajomość utartych ścieżek pozwala nam na sprawne i swobodne poruszanie się wśród zawiłości tłumaczeń prawniczych. Tłumaczenia dla firm dyskretnie, błyskawicznie i pod przysięgą. Tylko w taki sposób umiemy pracować. Branża prawnicza często dotyczy delikatnych spraw ważnej wagi. Gwarantujemy Państwu uszanowanie prywatności i dopilnowanie, by zawarte w tłumaczonym dokumencie informacje nie wyszły poza krąg osób, których praca jest niezbędna do przekładu. Na życzenie klienta możemy dodatkowo zawrzeć umowę o poufności. Tłumaczenie pozwów sądowych, wyroków, opinii biegłych, ale też umów i dokumentów patentowych często wymaga krótkiego czasu na zrealizowanie zlecenia oraz pieczęci tłumacza przysięgłego. To wszystko znajdziecie Państwo w naszej ofercie. Proponujemy tłumaczenia ekspresowe oraz przekłady lub uwierzytelnienie przekładu tłumaczy przysięgłych z branży prawniczej. Masz pytanie? Z nami masz również odpowiedź rzetelną i fachową, taką jak nasze usługi, która rozwieje Twoje wątpliwości i pozwoli na szybkie rozwiązanie sprawy. Zapraszamy do wstępnej wyceny tłumaczenia i złożenia zlecenia. Służymy również radą i wysłuchujemy Państwa opinii. Wszystko po to, aby nasza oferta tłumaczeń dla firm, a w tym tłumaczeń prawniczych, przynosiła jak najlepsze efekty.